Lalilu otwiera dziś prawdziwy szpital. Nasze lekarki to profesjonalistki. Spadłaś z deskorolki? Jesteś przeziębiona? Pielęgniarka LOL nadchodzi. Każdy duży szpital ma ultrasonograf. Weź puste pudełko po perfumach i ramkę scrapbookową. Pomaluj pudełko na różowo. I zrób monitor z ramki i patyczka po lodzie. Przetnij dwie części nożem introligatorskim. Złącz je i zrób podstawek do monitora. Pomaluj go na miętowo. Przyklej kwadrat fioletowego papieru piankowego z tyłu ramki. To będzie baza pod ekran. Teraz przymocuj panel kontrolny z tektury do pudełka i narysuj guziki czarnym markerem. Ten ekran już niedługo będzie działał. Przyklej trzy koraliki z przodu szafki. Teraz musimy tylko zrobić sensor. Te słuchawki już swoje przeżyły i się zepsuły. Jedna wystarczy. Podgrzej nóż i odetnij nadmiar. Zaklej dziurkę w środku gorącym klejem i pomaluj słuchawkę na miętowo. Musimy tylko podłączyć sensor do reszty aparatury. Teraz nie ma się czego trzymać. Zróbmy małe złącze. Odetnij kawałek słomki, zrób nacięcie i przyklej ją do pudełka. Teraz maszyna jest gotowa na bezproblemowe badania. Mamy najdokładniejsze dane. Musimy zrobić Barbie badanie U S G. Wytnij wydrukowany obrazek Bobasa i przyklej go do monitora. Dzisiaj jest ważny dzień dla Barbie i Kena. To pierwsze U S G ich dziecka.
Hi.
Nie martw się, będę trzymać cię za rękę. Nie mogę uwierzyć, że zaraz przekonamy się o płci Bobasa. Pani doktor, to chłopiec czy dziewczynka? Hmm, widzę zdrowego Bobasa. To z całą pewnością chłopiec. Juhu! Jak dobrze dowiedzieć się o tym wcześniej dzięki U S G. Jeszcze kilka minut i zdjęcie będzie gotowe. Możecie je zatrzymać.
Wow!
Wow, dzięki! Zobacz, jakie maleństwo! Barbie i Ken zachowują pierwsze zdjęcie na pamiątkę. Zróbmy torbę lekarską. Podgrzej nóż introligatorski. Odetnij kokardki od ozdobnego pudełka na cukierki. Pomaluj je niebieską farbą akrylową. A teraz pomaluj na nim biały kwadrat i czerwony krzyżyk. A co będzie, jeśli torba nagle się otworzy? Przetnij dwie małe wstążki. Przypal im końcówki. Przyklej zapięcia do torby. Teraz torba się trzyma i nic nie wypadnie.
Rączka to konieczność. Przypal kawałek sznurka i przyklej go do pudełka. Przyozdób ją kryształkiem. Powstała bezpieczna i fajna torba. Niedługo zaczynam dyżur, a nie mam jeszcze fartucha. Nie martw się, Genet, wybierzemy materiał.
Aha.
Naszkicuj kształt na tekturze. Mam nożyczki, pomogę. Wytnij kształt i odrysuj go na szarym materiale, który przyniosła Genet. Wytnij obie części. Zawiń i przyklej górę jako pasek, a teraz długą krawędź. Odwróć całość na drugą stronę i złącz w spodnie. Musimy tylko dodać rzep. Przymiarka się udała! Zrób koszulkę w ten sam sposób. Narysuj szkic, odrysuj go na materiale i sklej części. Idealnie! Pasuje jak ulał!
Wow!
Musimy zrobić biały fartuch. Odrysuj szablon razem z Genet. I zrób fartuch z białej bawełny. Zawiń i sklej krawędzie. Przetnij przód w połowie i dodaj kilka kieszonek. Super! Teraz jestem gotowa badać pacjentów. Poza tym dzisiaj robimy zastrzyki. Zróbmy strzykawkę dla lalek. Załóż cekina na taką szpilkę i odetnij brzeg. Weź kawałek wkładu do długopisu. Włóż do niego szpilkę z cekinem. Odetnij kawałek drutu i weź brokat do paznokci. Włóż szczepionki do strzykawek, przymocuj główkę i możemy zacząć szczepienia. Maleństwo czeka na Genet w gabinecie. Zrobimy teraz zastrzyk, nie będzie bolało. Żeby zrobić termometr, użyjemy takiego dodatku. Odetnij kawałek. Pomaluj go białym lakierem, zostawiając końcówkę niepomalowaną. Zaznacz górę fioletem. Napisz średnią temperaturę ciała, trzydzieści sześć i sześć stopni Celsjusza. A teraz zróbmy stetoskop. Uformuj spinacz w kształcie stetoskopu i odetnij nadmiar. Przyklej sznurek. Odetnij odpowiednią długość i przymocuj na górze koralik. Przymocuj koralik w kształcie serca do końcówki sznurka. Przymocuj koraliki jako słuchawki. Stetoskop pomaga lekarzom słuchać rytmu serca i płuc. Pani doktor, jak dobrze, że pani jest. Proszę, niech pani zbada tę małą pacjentkę. Oddychamy.
Wdech, wydech. Pani córka nie ma kaszlu, to zwykłe przeziębienie. Musisz się ciepło ubierać i pić dużo herbaty z cytryną. Fuj, jest kwaśna. To nic, na pewno ci zasmakuje z cukrem albo miodem. Dziękujemy, pani doktor. Jak tam się trzyma nasza mała Lora? W porządku, doktorze. Wyleczymy przeziębienie i będzie niedługo zdrowa. Doktor Helga pomoże nam zrobić pudełko z lekami. Powstanie taki kształt. Wytnij go i opisz. Każdy potrzebuje witaminy D. Sklej pudełko zwykłym klejem. A teraz zrobimy liść tabletek. Włóż taką szpilkę do końcówki pistoletu do gorącego kleju. Podgrzej pistolet i wypal wyżłobienia w kawałku plastiku. Wytnij liść i włóż do niego koraliki jako tabletki. Musimy zakryć go folią, żeby się nie wysypały. Gotowe! Cała paczka witamin. Włóż je do pudełka. Doktor Helga zawsze przepisuje witaminę D tym, którzy nie spędzają czasu na świeżym powietrzu. Mama i córka są w poczekalni. Helga bada dziecko stetoskopem. Nic ci nie jest, ale musisz zacząć brać witaminy. Zróbmy teraz maseczkę ochronną. Wytnij prostokątny kawałek materiału. Zawiń i przyklej krawędzie gorącym klejem. Przyklej kawałek elastycznej tasiemki. Dzień dobry, co ci dolega? Mój syn ma alergię na wiosenne kwiaty. Ciągle psika. W ten sposób chronisz siebie i pacjenta. Sprawdzę mu temperaturę. Maseczka się przydała. W porządku, już wkrótce to nie będzie problemem. Dziękujemy, pani doktor. Włóż tabletki, strzykawki i termometr do torby. Musisz być zawsze gotowa. Zamieńmy teraz lalkę LOL w małą pielęgniarkę. Weź pasiasty materiał, złóż go i wytnij dwa identyczne kwadraty. Dodaj nacięcia. Przewróć spodnie na wewnętrzną stronę i sklej boki gorącym klejem. Poczekaj, aż klej wyschnie i dół uniformu jest gotowy. Teraz zrobimy koszulę. Złóż boki do środka i sklej je gorącym klejem. Dodaj nacięcia na głowę i rękawy. Gotowe! Teraz ją przymierzymy. Musimy tylko przykleić rzep. Miękka strona na dole, a klejąca na górze. Załóż koszulę tak, żeby zapięcie było z tyłu. Zrób rękawy z odpowiedniego odcienia wstążki. Dodaj kolejny pasek materiału jako czapkę. Złóż materiał na pół i załóż go jak opaskę.
Przymocuj z tyłu gorącym klejem. Namaluj czerwony krzyżyk farbą akrylową. Baby LOL przygotowuje się na nagłe wezwanie. Praca w szpitalu to jej powołanie. Pielęgniarka bada pacjentów. Jak się dziś czujesz? Jak się spało? Muszę zrobić ci zastrzyk. Nie boli. Proszę, zmierzymy temperaturę i zapiszę ją później w kartotece. Mogę wyciągnąć już termometr? Zobaczmy. O, jest coraz lepiej. Brawo! To znaczy, że niedługo cię stąd wypuścimy. Nasz szpital pomógł dzisiaj lalkom. Kliknij kciuk w górę, jeśli spodobał ci się filmik. Kliknij dzwoneczek, subskrybuj Lalilu i trzymaj się zdrowo.